Pierwszy sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mamy tutaj tablicę, która opowiada o historii Exodusa. cztery i pół tysiąca Żydów wywieziono jedenastego lipca czterdziestego siódmego roku z Francji do Palestyny. Niestety tam ich ostrzelano w Hajfie. Przywieziono tutaj do Hamburga ósmego maja, ósmego września w czterdziestym siódmym roku zostali umieszczeni przez Anglików w dwóch obozach koncentracyjnych przy Lübeck. Był to czterdziesty siódmy rok. Wcześniej, dwunastego kwietnia w czterdziestym siódmym roku, zakończyła się sprawa Oświęcimia w Wadowicach, kiedy Rudolf Hess się nawrócił. Tego dnia w Rzymie ukazała się Matka Boska w trzech fontannach, zapowiedziana dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Luigi Missinawi. To jest jedna tablica, ale również z Hamburga trzynastego, trzynastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wywieziono, wyruszył złoty statek. Wiadomo, co się stało z tym złotym statkiem.